Nie ma przypadku w tym, że Tour de France jest nazywany najtrudniejszą coroczną imprezą sportową świata, biorąc pod uwagę wszystkie dyscypliny, bo Tour de France po prostu jest najtrudniejszy i nie wynika to nawet z tego, z profilu poszczególnych etapów, nawet tych górskich najtrudniejszych, bo bardzo często zdarza się, że czy Giro d'Italia, czy Vuelta a España mają etapy, które są trudniejsze, mam na myśli oczywiście te górskie etapy. Ale w Tour de France wszystko dzieje się inaczej. Peleton jest znacznie bardziej nerwowy, bo to jest wyścig, na który wszyscy szykują się przez cały rok. To jest wyścig, na który patrzy absolutnie cały świat i no nie ma przypadku w tym, że w Stanach Zjednoczonych, w których kolarstwo kiedyś było sportem trzeciej czy piątej kategorii, po sukcesach Lance'a Armstronga stało się niezwykle popularne. Gdyby Lance Armstrong wygrywał Giro czy Vueltę, sądzę, że nie byłoby o nim tak głośno jak w przypadku Tour de France, no bo to właśnie jest Tour, bo to jest ta magia. Oczywiście Armstrong może nie jest najlepszym przykładem, bo to jednocześnie dzisiaj już wiemy oszust wszechczasów, ale ten właśnie przykład pokazuje, że Tour to coś wyjątkowego. Tour jest też wyjątkowy dla samych kolarzy i przez to szczególnie na pierwszych odcinkach tych płaskich dochodzi do bardzo wielu kraks, bo każdemu zależy, żeby być z przodu, każdy chce się pokazać, każdy chce być gdzieś tam na początku i w tym roku pewnie też tak będzie, że wielu zawodników zakończy udział w tym wyścigu, zanim jeszcze ten wyścig na dobre się rozkręci. No, porozbijają się o krawężniki, o ulice i o samych siebie. Tak po prostu wygląda Tour. Pytanie, czy w tym roku wokół Touru też pojawią się jakieś afery dopingowe. Miejmy nadzieję, że nie, bo Tour takich afer przeżył już całe mnóstwo, żeby wspomnieć choćby aferę Festiny, czy zresztą afer dopingowych w kolarstwie można wymieniać całą masę, ale to też bierze się z tego, że kolarstwo jako może nie jedyne, ale jako jedna z niewielu dyscyplin sportu rzeczywiście z dopingiem walczy. To w kolarstwie jako pierwszym wprowadzono program Adams, czyli program, który zmusza sportowców do podawania dokładnie co do godziny miejsca swojego pobytu, tak aby niezapowiedziana kontrola mogła zawodnika sprawdzić. To w kolarstwie wprowadzono paszporty biologiczne, które określają profil krwi i nawet kiedy nie ma twardych dowodów na stosowanie dopingu, pozwalają na dyskwalifikowanie zawodników. To w kolarstwie sami kolarze oddają część swoich zarobków na walkę z dopingiem i dodatkowe testy. To wszystko powoduje, że tych testów jest po prostu cała, cała masa, a kiedy się tak często sprawdza, to wcześniej czy później kogoś się znajdzie, bo kogoś winnego oczywiście, bo ja wychodzę z założenia, że nie ma na świecie dyscypliny sportu, w której nie byłoby środków dopingujących, które mogłyby pomagać właśnie w danej dyscyplinie.